Mija rok, odkąd zmieniłam blokowisko na mały domek pod lasem. Nie obrażając nikogo, dla mnie kredyt hipoteczny na trzydzieści lat to nie było spełnienie <laughs> marzeń. Wolę minimalizm i życie w rytmie natury. Nie jestem fanką wypasionych domów, to nie mój klimat. Zawsze kochałam las, teraz wychodzę do niego w piżamie, prosto z domu z kubkiem kawy. Doceniam ciszę, spokój i bycie tu i teraz. I zapraszam Cię serdecznie, jeżeli lubisz takie klimaty, do obejrzenia całego filmiku, który znajduje się na tym kanale. Na kanale Wszystko jest stanem umysłu. Zapraszam serdecznie.